Ciało dokładnie wie, jak się leczyć, jak uwalniać te emocje i my po prostu potrzebujemy na to pozwolić. Tego też się ludzie obawiają ogólnie w wyrażaniu emocji, że jak ja pozwolę, to zrobię coś głupiego albo niezdrowego. No i tak rzeczywiście może się stać, ale wtedy, gdy my tych emocji na bieżąco nie wyrażamy, tylko po prostu kumulujemy, kumulujemy, kumulujemy i to aż w końcu wybucha. I wtedy wybucha w bardzo niezdrowy sposób. A jeżeli my te emocje nauczymy się uwalniać w zdrowy sposób, na przykład będziemy mieli terapeutę, z którym rozmawiamy i tam dajemy sobie taką przestrzeń na wyrażanie ich, albo robimy pracę z oddechem, która nam pozwala przeczyścić wewnętrzne kanały przepływu energii i uwolnić te emocje. Albo właśnie mamy przyjaciół, z którymi rozmawiamy o emocjach, albo dajemy sobie po prostu raz na tydzień czas na journaling o tym, jak się czujemy i przeżywamy te emocje. Jakkolwiek, jeżeli dbamy o tą higienę w zdrowy sposób, no to nie ma opcji, że te części nas, które chcą te emocje wyrazić, przyjdą i wyrażą się w niezdrowy sposób, bo ich potrzeby już są spełniane. Dlatego przestańmy się bać emocji i zacznijmy pozwalać na nie.